Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy sobie od Cupry Formentor. A w zasadzie my już skończyliśmy, ale Wam pokazać, że jest zrobiona. Zrobiliśmy sobie powłoki ceramiczne, lakier felgi, szyby oraz zabezpieczenie tapicerki wewnątrz pojazdu. Jak możecie zobaczyć, pięknie się lśni ten samochód, bardzo fajny kolorek. Mamy dzisiaj wtorek, już mamy gotową Cuprę. W zasadzie też mamy gotową Kiję. Klienci zdecydowali się na quick detailing, czyli odświeżenie wnętrza wraz z praniem foteli i kanapy, plus jednoetapowa korekta lakieru. Powiem szczerze, że bardzo dużo dała ta jednoetapowa korekta lakieru. Ogólnie ma to usunąć mniej więcej do 50% zarysowań. Myślę, że w tym wypadku to 70-80% poznikało tych wszystkich rys, ale fajnie się cięło, dlatego też fajnie to autko wygląda. My sobie z Sebkiem właśnie skończyliśmy polerować Jaga. Fajny samochodzik, ale mogę Wam pokazać coś fajnego, bo tutaj jest silnik V8, 4,2 litry. Jak nie dowierzacie, to macie na znaczku z przodu, tak? To chyba pierwszy raz w ogóle widzę, żeby z przodu było oznaczenie jakiś silnik w samochodzie. I robimy sobie korektę lakieru, pranie wnętrza i zabezpieczenie powłokami. A i tutaj mamy Audiczkę. Audiczka przyjechała do nas na zabezpieczenie folią bezbarwną PPF frontu. Już jest oklejony cały froncik. Chłopaki też już pozabezpieczali lakier, felgi, szyby też są zabezpieczone. Właśnie sobie robią wnętrze. Tutaj zabezpieczamy też fotele. Jakieś tam musimy delikatne poprawki nanieść ze względu na to, że auto już ma chyba 40 tysięcy przebiegu, do tego jakieś czyszczenie trzeba zrobić przed tą impregnacją. I co, lecimy sobie dalej. My, tak jak mówiłem, Jaga kończymy, zaraz wjeżdżamy X7, bo mamy na mycie. Musimy ją ogarnąć do 18. Czasu jeszcze mamy, ale chciałem jeszcze dzisiaj w Jaga wskoczyć, żeby coś przynajmniej zacząć prać. I Was oczywiście zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, tak jak Wam wczoraj mówiłem, przybył do nas kolejny samochód, Corolla. Mieliśmy robić Silvera, ale klient z racji tego, że to jest ogólnie nowy samochód, ma 1000 km, dał się namówić na folię naprzód. <laughs> Czyli robimy Laksheraka, naszego bestsellera. Cały froncik pokryty folią, reszta powłoką ceramiczną. Auto sobie umyliśmy, przygotowaliśmy, przepolerowaliśmy parę elementów ze względu na to, że wymagały tego. I teraz sobie aplikujemy folię, wrzuciliśmy na machę, jak możecie zobaczyć, zaraz sobie lecimy słupki, czoło, lusterka, zobaczymy może wnęki, klamek, błotniki, zderzak na końcu. I jeszcze nie robiliśmy tej Corolli. Ogólnie są tu wycięcia, ale jak możecie zobaczyć, jest tu naprawdę takie dość mocne wtłoczenie, mam nadzieję, że to fajnie siądzie. Z tyłu jest Focus RS, który jest właśnie na pakiet Silver. W zasadzie kończą chłopaki robić korektę lakieru. Może dzisiaj sobie tam skoczą do wnętrza. Aha, jeszcze trzeba zatrzeć, także raczej już nie skoczą. Jutro pewnie robimy wnętrze, powłoczki wrzucimy. I jack, który już jest po korekcie, po praniu całego środka, po zabezpieczeniu już w zasadzie pierwszą warstwą, jeśli chodzi o lakier. Jutro sobie wrzucimy top coata. Felgi są zabezpieczone, szybki zabezpieczone, także prawie jest gotowy i myślę, że jutro też auto wydamy. My sobie wracamy do pracy, Was zapraszam oczywiście do oglądania.
2,000 years later.
Moi drodzy, my sobie już zaczynamy weekend. Jak możecie zobaczyć, dwie furki gotowe. Wszystko to, co miało być zrobione, oczywiście jest zrobione. Czekamy na właścicieli, żeby sobie mogli poodbierać fury. No i w zasadzie na koniec jeszcze tygodnia nam wpadła S-klasa na zabezpieczenie powłokami ceramicznymi. To myślę, że dzisiaj sobie też to opierdzielimy. Plus tutaj zabezpieczenie jeszcze wnętrza folią PPF. Ja Was zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych naszych realizacji, do lajkowania wszystkich mediów społecznościowych. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!